Dzień dobry, jestem nowym youtuberem. Mam nadzieję, że mnie bardzo gorąco przyjmiecie i startujemy. Możecie pisać, jakie gry wolicie. Ja obecnie gram w Brawl Stars, jak będziecie chcieli Brawl Stars, to napiszcie, czy nowe konto, czy to, na którym jestem. Możecie pisać różne propozycje, ja będę czytał komentarze, będę też robił live'y i będę informował. To jest tylko takie jakby próbne odcineczek. Jeszcze jakby ktoś nie wiedział, jestem nowym youtuberem. Pewnie mało będę miał widzów, ale liczę na was. Możecie pisać też, czy wolicie live'y, czy odcineczki. Będę się zgadzał na wszystko. Później może jeszcze będę robił ankiety, co... Mam nadzieję, że będę regularnie wpuszczał filmiki. Myślę, że tak co 2 dni to będzie maks, kiedy będę robił przerwę. Bo chcę zdobyć was bardzo dużo i mam nadzieję, że mi się uda. Możecie pisać, czy Minecraft, czy co. Bo zbyt nie mam pomysłu, nie wiem, co wam będzie się podobało. Nie wiem, możemy przejść do następnej gierki. Druga gierka to Among Us.
I zrobię wam cięcie, a dopóki nie startujemy. Startujemy z gierką. Jestem crewmate'em. Jak ktoś nie gra, to polecam. Fajna moim zdaniem gierka. Piszcie. Może być nawet gierka, w którą mam grać, nawet której tu nie podałem. Będę starał się czytać komentarze, bo jeszcze nie wiem, jak to wyjdzie. Będę się starał jak najlepsze robić filmy. No i tak dalej. No to przechodzimy do następnej gierki. Ej, XD. Jak ktoś zna tą gierkę, to popatrzcie, jaki jest kod. Nigdy mi się jeszcze tak nie zdarzyło. Kolejna gierka to Hero Zero. Może też być Minecraft, ale Minecrafta akurat tu nie pokażę. Gram na najnowszej oczywiście wersji. Jak ktoś chce, to możecie pisać w komentarzach swoje niki w gierkach, na przykład w Hero Zero, no to będę czytał i może będę was dodawał. To pamiętajcie, piszcie swoje zdania w komentarzach, będę czytał, starał się wszystkie odczytać. Tak będzie się teraz to moje konto toczyło. To pa!